Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne.
Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku.
Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę.
Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych.
Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom.
Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne.
Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść. Dla mnie wszystko jest dostępne. Otrzymuję to, co zechcę po pstryknięciu palcem. Nie muszę na nic czekać, bo wszystko już mam. Wymarzona miłość, obfitość czy pieniądze przychodzą do mnie z prędkością światła. O nic nie muszę prosić, bo dostaję to, co zechcę. Jestem dostrojona do najlepszej rzeczywistości, manifestuję pragnienia z łatwością i lekkością. Jestem już tam, gdzie pragnęłam być. Od teraz moje marzenia stają się rzeczywistością. Ja o nic nie muszę się martwić, problemy dla mnie nie istnieją. Moje życie jest bajeczne. Każdy traktuje mnie jak cesarzową. Bycie mną tu i teraz jest przywilejem. Nie muszę wysilać się, bo zasługuję na wszystko, co najlepsze. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Obfitość przychodzi do mnie codziennie z każdej strony. Każdy dzień jest dla mnie wygraną. Duże skoki kwantowe są dla mnie codziennością. Moje życie jest łatwe i przyjemne. Życie w bogactwie jest dla mnie normalne i bezpieczne. Natychmiast dostaję to, czego chcę, bez wysiłku. Kreuję tylko najlepsze rzeczy w moim życiu. Każdego dnia wzrastam i wchodzę na wyższy poziom. Wszystko działa na moją korzyść.